Witam Was wszystkich, z tej strony MavisOrdos i zapraszam do kolejnego odcinka w świecie Minecraft. Od ostatniego razu ciutkę się zmieniło, a mianowicie yy, wycinałem tutaj stąd pełno drzew w celu zdobycia drewna świerkowego. Tutaj tą drogę zacząłem przedłużać również na tamten obszar, e, więc powoli tutaj ta strona też e, zacznie się zmieniać. Natomiast z tej strony właśnie wykorzystywałem dużo drewna, bo, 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 bo o ile ten domek się nie zmienił zbyt dużo, to tutaj, jak widzicie, coś już urosło i teraz już właśnie jest taki widok. O, o, tutaj będzie ładnie. Może też fotkę zrobię, żeby przynajmniej kiedyś pokazać, jakie tutaj były zmiany. Więc jak widzicie, chociaż ten tutaj pas jest zielony. Tutaj jeszcze baszta, baszta. Ta wieża nie jest dokończona. A tutaj no jeszcze tu ogólnie drzwi nie będzie wstawionych, ale na razie muszę mieć jakieś zabezpieczenie, ponieważ ta część nie ma nie ma, nie ma czego? Yy, nie ma piętra. Jak widzicie, tutaj stąd widać zabudowania i e, ta ściana kamienia, która wcześniej tutaj była, no została trochę e, okiełznana, że przynajmniej aż tyle tego nie jest. Tutaj właśnie na tym mostku będzie widać w większości dach i jak widać, dach się połączył tutaj z tą wieżą, a pod mostem jest taki mały skrawek zieleni. Pewnie tam jakiś ogródek zrobię, bo nie wiem, to nie chciałem zbytnio zabudowywać też tego mostu. A dzisiaj trochę zajmę się tą stroną, bo prawdę mówiąc już budowanie budowanie czego? Yy, budowanie z drewna troszeczkę mi się obrzydziło. Więc najpierw tutaj zacznę od wycięcia tego, bo chcę zduplikować tutaj tą stronę, więc tutaj te drewno też stąd zniknie. Ciach i to jest na szerokość, grubość jednego bloku. Czyli tak, tu jest płytki, płytki. A, pełnych płytek nie mam. To tak, tutaj, tu. I raz, dwa, trzy, cztery, o, parę schodków. A teraz gdzie mam crafting boxa? A tu na dole. A, nie chce mi się tam za każdym razem schodzić, więc tutaj może postawię nowego. No, przynajmniej nie będę musiał daleko chodzić, żeby coś wykonać. I schodki, dobra, tyle schodków. Teraz schodki będą. E, dobra, tutaj będzie tak w przyszłości. Prosty, prosty, prosty. Tak i tak. I dobra. Skoro już jest ta część mniej więcej zrobiona, to idąc dalej, to tutaj już trochę oświetliłem to miejsce, więc będzie pierwszy mur. Znaczy pierwszy mur. Mur idący w tą stronę. Pierwsza warstwa. Teraz mm-hmm. Teraz tak. Tutaj znowu pięć bloków. Tak, to jest pełen blok. Dobra. Czyli tak, pięć bloków w tom. Raz, dwa, trzy, cztery i tak jak wskazuje ta pochodnia, tutaj jest pięć. Ok, teraz pełne bloki, to znaczy pełne. Wszystkie są pełne, te są tylko rzeźbione. I schodki.
Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery, tak? Raz, dwa, cztery. Dobra, cztery schodki i zakończenie. Tutaj to oświetlę. To znaczy wstawię pochodnie, żeby mieć z tej strony lepszy widok na to, co tu się dzieje. Teraz tu mogę zabudować to drugi rząd. Tu już będzie tak. Tu będę musiał jakieś schodki zrobić, żeby móc się tu wspinać. I tutaj postawić drugi rząd. No tutaj może też... Dobra, zobaczymy, jak to wygląda z góry. I teraz tak. Tu jest mur. Tutaj będzie wieża. Będzie cofnięcie w tą stronę. I mur będzie szedł tutaj tędy. A tutaj do góry mamy taki w sumie większy plac do dyspozycji. No, więc nawet niezły placyk tutaj jest. Dobra, nie będę teraz tego oświetlał. Chciałem tutaj jedynie troszeczkę z brzegu ustawić parę pochodni, żeby w czasie nocnym tutaj mi nic nie spadło na głowę. To znaczy nie zaszło od tyłu, bo przed rozpoczęciem odcinka poszedłem spać, więc przynajmniej w nocy będę mógł yy, pracować. Tutaj nad tą wieżą. I to tak. Ile tu właściwie jest miejsca? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy. I urwisko. W dół. A tutaj, czy tak, pięć i trzy. Z czego z tej strony tutaj by trochę wieża wystawała. A więc by był przynajmniej jeden blok do przodu, drugi blok do przodu. Czyli są dwa tutaj.
Czyli tak, jeżeli tutaj by był początek, to raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Nie, to jest raz, dwa, trzy, cztery. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. I teraz tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hmm. W ten sposób, czyli tutaj by było ewentualnie wcięcie pod tą stronę wieży, co by tak trochę już nie miało sensu, więc może tutaj wieża by była yy, równo z... No, dochodziła tutaj do tej linii, a mur by był nad. No, czy to by mogło jakoś tak być? Okej, mam nadzieję, że tutaj nic się za mną nie pojawi. Albo przynajmniej, że nie zakradnie się cichaczem. No dobra, to jeżeli tak, może trochę poszaleję. I teraz tak. Ee, a z czterema to dużo nie poszaleję. Tu jeszcze trochę ciemno jest. Tutaj też jakoś ciemno. Ok, to bloki. Potrzebne takie bloki. Te bloki są, te bloki są. No to jakoś mogę zacząć tu budować. Czyli tak. No dobra, jak spadnę i nie będę mógł wejść tutaj do góry, to tędy się nie dostanę, ani tędy. <laughs> Chyba będę musiał, jedyna droga to jest tędy. Czyli tak i tak, jeżeli tutaj pojawi się jakiś stworek, to będę musiał się nim zająć, żeby się stąd wydostać. Czyli tak.
Tu będzie tak. Jeden w tą. I teraz... Dobra, tutaj sobie zrobię na początku zejście. I tu będzie... Hmm, jakby to tak zrobić. Tu będzie jeden bok. Znaczy jeden bok. Pierwsza część. O, nie ten blok. Dobra. I tu będzie tak zakręt. I teraz tu od dołu zrobię to właśnie w jakiś sposób. Mhm. Może to pójdzie tak. No dobra, ile mam bloków? Wystarczająco. To chyba tutaj zrobię w ten sposób, że... <gasps> Jejku. No dobra, bym musiał chyba trochę upaść. Okej. To tu tak zabuduję to. Dobra. Hmm. A może tu niech będzie też tak jakoś. Hmm. Niedobrze. Źle zrobiłem. A dobra, to teraz hop. O. Jest. Teraz tu przejdę. Tak. Zrobię tak. Dobra, z tej strony w takim razie będzie to w ten sposób wybudowane. A tu... Okej, to Tu będzie tak. I tutaj może postawię pochodnie, żeby rozświetlić tą część. O, fajnie nawet. A, to jest Wyspa Słoniowa nocą, ale widać pochodnie. Dobra. I teraz tak, na jakim fragmencie jestem? Ściana, dół. Okej. Mhm. Może jednak będzie czysty kamień. I teraz... A, bym musiał chyba zejść też kiedyś tutaj na dół i oświetlić tą część. Ale teraz, gdy już... A, mniej więcej ta część jest już zabudowana, to jest... Marne szanse są na to. O dobra, jak nie teraz, to kiedy, nie? O dobra, to tu postawię. Tu postawię. Tu postawię. Au. Dobra, tu niech będzie. Jak teraz tu do góry. No cóż. Tak. Tu niech będzie tak. Aha, fajnie. No to niech tutaj będzie. Dobra, coś takiego. No dobra, niech będzie coś takiego właśnie. Okej. I teraz tu. No właśnie. Tu może tak oświetlę. I teraz... Nie, chyba nie wyjdę jednak za obrys tutaj tego bloku. Czy to będzie miało raz, dwa, trzy. Tutaj tak.
No dobra, ta wieża tutaj z tej strony będzie tak wyglądać. Raz. No dobra. I powoli pojawia się dzień. A czy ja tutaj oświetliłem? Powinna być w sumie latarnia. Tak. Ups. Dobra. No dobra. Dobra. Tutaj wykopuję z tej strony kamień, bo przynajmniej lubię mieć yy, przynajmniej to, co buduję, o jeden niżej niż wystający w sumie obszar. Fajnie, tak. I tutaj w ten sposób. O, węgiel. To za chwilę będę, to znaczy za chwilę go wydobędę, ale poza... A nie będę tego nagrywać. A tutaj mam... Tak, skoro tutaj jest jeszcze raz, dwa, trzy do góry, to żeby z kolei ta wieża nie była taka płaska. O, to tutaj zrobię takie wcięcie. I teraz, dobra, ten rząd jeszcze może być z bloków tak zrobiony. A tutaj, e, nie te bloki. A tu umieszczę bloki tak. I te wcięcie będzie mniej więcej do wysokości tutaj tego. E, a, jeszcze mam materiał, pięknie.
No dobra. Więc po prostu teraz buduję mur, bo mam dużo bloków ceglanych, tych tutaj, nie, to znaczy kamienia. A w związku z tym, no to dalej już zbytnio nie mogę więcej rzeczy przepalać, bo nie ma miejsca już w skrzyni, więc właśnie z tej okazji to rozbudowywuję. Cztery. I tutaj też. I pewnie mur będzie tutaj do tego miejsca. No tylko jeżeli mur będzie do tego miejsca. Ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest dwa, cztery, sześć. A może będzie tak podłużna wieża. Jeszcze nie wiem, tutaj muszę się zastanowić, do jakiego obszaru to rozbudować. Hmm. Dobra, muszę się przejść po więcej kamienia. I trochę tutaj ogarnę ten teren i będę kontynuować dalej tą budowę. I witam po małej przerwie. A, jak zauważyliście, tutaj przez tą chwilę wybudowałem parę bloków wyżej, zarówno prawej strony, jak i lewej, oraz również, oraz również, tak, oraz z tej strony postawiłem mur. Eee, no w razie czego tutaj jeszcze przez te okno będę mógł tutaj wyjść i może dodam tutaj jakieś wzorki w, na to, ale na ten moment jest to ściana prosta. Prosta. Eee, no, prosta ściana bez żadnych jakichś tam wgnieceń. I teraz tutaj... A, ogólnie Tu na tym poziomie powstanie jeszcze jedna warstwa podłogi. I tutaj, jak widzicie, będzie można wyjrzeć i pięknie w razie czego oszczelać tutaj tą drogę. I zapewne to, no tutaj chyba już ten motyw nie będzie potrzebny, ale przynajmniej między tymi dwoma tak zrobię. A tutaj poprowadziłem, to znaczy ten mur był, ale wszystko tutaj wyrównałem do tego miejsca. Tu poprowadziłem tak, ale chyba w którymś tutaj w tym momencie jednak zrobię zwężenie. A tutaj yy, potrzebuję jeszcze szybko schody. O, jak widzicie, są pochodnie, wgniecenie. I tutaj postawię w ten sposób schody i zabuduję całość. A tutaj na tym poziomie są pochodnie, więc tutaj też umieszczę pochodnie. O, i na tym poziomie tutaj będzie podłoga. No i tutaj już od tego, tej wysokości pojawią się pierwsze pomieszczenia. Nie jestem jedynie pewien, czy tutaj właśnie te górki nie powiększę do tej wysokości, a tutaj po środku będzie jakiś korytarz łączący z tamtą częścią. Ale jeszcze, no tutaj muszę pomyśleć, bo chyba najpierw będę <gasps> musiał, z-, jak przestraszyłem się, że zaraz spadnę. Eee, no więc wejście może z jednej, tutaj, no ten element i ten może być mało ciekawy, ale tutaj jak widać coś zaczyna się dziać, a no ten mur jest, no takie coś mi się naprawdę podoba. E, I o, z tej strony to nawet też fajnie te skałki wyglądają. Może tutaj by się przydała jeszcze jakaś pochodnia. Może, że ewentualnie na tym miejscu. A więc mamy główną bramę, wejście.
I właśnie nie wiem, czy połączenie będzie górą, czy też zrobię małą klatkę schodową wyjściową z dołu. O, jak widzicie, o tutaj na pewno coś dodam. I zapewne na tej górce znajdzie się też wieża i ogólnie z tamtej strony, znaczy ta cała część będzie jakimś kompleksem dla żołnierzy. I, i gdzieś jeszcze będę musiał pomyśleć nad umieszczeniem zamku. I na początku sądziłem, że to będzie ta górka, ale jeszcze jest chwilę czasu, żeby to ogarnąć. Dobra, będę się chować, bo to jest druga noc i pewnie fantomy powoli będą się już spamować. A ogólnie jest dzień trzysta dziewiętnasty. A i z ostatnich takich mniejszych zmian. A nie tu, nie tu. Tutaj. Może zakończę w podziemiu. O! Na razie już postęp wygląda tak. Z tej strony już wszystkie skrzynie są ustawione. Z tej strony jeszcze buduję. A tutaj jest taka malutka klatka schodowa. I tutaj chyba umieszczę jakieś foteliki. I będzie można też obserwować tutaj z balkonu, co się dzieje na dole. A tutaj te, te miejsca jeszcze nie wymyśliłem, co będzie. Ok, więc dzięki, że byliście ze mną. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!